Powiem wam, widzowie, że z dnia na dzień na tym świecie zaczynają się dziać coraz bardziej dziwne i przerażające rzeczy. Jak wiecie z poprzedniego odcinka, laleczka Chucky zemściła się na mnie poniekąd za to, że no zamknąłem ją w pułapce, ale zamknąłem ją, kiedy ona była tą dobrą laleczką, woda wtedy jest jej słabym punktem, tylko że jak widzieliście, ja próbowałem tą wodę wylać, kiedy była złą lalką i to nic nie dało. Mniejsza. W każdym bądź razie, widzowie, zostawcie łapeczkę w górę, ponieważ w dzisiejszym odcinku będę chciał sprawdzić, co dzieje się w tym lesie, ponieważ od dłuższego czasu, zanim jeszcze zacząłem nagrywać, słyszałem jakieś dziwne dźwięki od jakichś chyba innych stworów, których wcześniej nie słyszałem, widzowie. Nie mam pojęcia, co to może być, czy laleczka Chucky może mieć coś z tym wspólnego. Oglądajcie film do końca, subskrybujcie mój kanał, tu jest czerwony przycisk do subskrypcji i musi być on szary, będziecie na bieżąco z każdym nowym filmem. Czekaj, co jest gro... <gasps> Co to? Co? Czemu tu się tak fajczy wszystko? Nie, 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 nie. Czekaj, czy laleczka widzowie, nie stój, stój, nie rozwalaj mi tutaj nic, co? Co się dzieje? Tylko nie lalka Chucky, no czy jej z jakiejś zabawy jej się zachciało, czy co? Widzowie, jeszcze na ekranie na szybko wam wyświetlam ostatnią obserwującą osobę z Instagrama. Jak chcecie się tu pojawić, co tam jest jeszcze do góry? Patrzcie na to! Jakiś blok czy co? Jak chcecie się tu pojawić, wystarczy tylko, że wbijecie, zaobserwujecie mnie, link znajdziecie w opisie. Stój, stój, stój. Lalka Chucky, no co ty robisz? Wszystko, jakie zabawy, TNT. Jeszcze mi tu pod bazą wysadziła, pod moim murem. Nie możesz takich rzeczy robić. Jejku, widzowie, zobaczcie, zachciało jej się, podpala wszystko tutaj. Nie no, ten las niech będzie sobie. Nie możesz niszczyć świata. Ej, schowaj to, nic proszę tu nie podpalać więcej. Dobra, nie wiem, lalka Chucky, co ty chcesz, ale ja muszę coś posprawdzać. Tak więc idę z powrotem sobie do swojej bazy. Co za mną leziesz? Po co? No dobra, niech ci będzie. Dobra, laleczka Chucky, niech ci będzie. Możesz sobie wejść już, jak już idziesz, no to... No dawaj, skakuj na dół, co robisz? Nie ma przedłużania teraz. Ja to wszystko zamykam, żeby nie... No idź tam do przodu dalej, laleczka Chucky, no to już mnie denerwujesz, poczekaj no. Bo muszę tutaj zamknąć wszystko, a ty mi się kręcisz pod nosem. Widzowie, nie mam pojęcia w ogóle, skąd mogą dochodzić te... Znaczy wiem, skąd dochodzą te dźwięki, więc będę chciał to sprawdzić. Miejsce już jest zamknięte. Okej, tu zamykamy, cyk, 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 cyk. Niech tak będzie. Idę teraz do swojej bazy po jakieś tam rzeczy. W ogóle tak myślałem, że wpuszczę tu jakiegoś widza, który będzie mógł zamieszczać sobie w tej bazie. Dajcie znać w komentarzu, czy byście chcieli. Oczywiście zrobię tak dla subskrybentów mojego kanału. W razie co, to sobie te TNT wezmę, tylko odłożę tutaj, żeby laleczka Chucky nie widziała. Okej, złote jabłuszka, żeby był pełny stack jak coś. Co tu jeszcze mogę wziąć? Lawę, mleko, tu już mam tego sporo. Okej, i tu jeszcze mamy miksturę regeneracji oraz miksturę siły. Jeszcze będę potrzebował. Gdzie ona jest? Tu jest, nie, leczenia, okej. Jeszcze gdzieś widziałem siły na 6 minut. Jest siły, patrzcie. Bęk, bęk i jeszcze regeneracji sobie wypijemy. W ogóle przez ten cały czas, widzowie, udało mi się wbić 25 poziom. No wydaje mi się, że jest to sporo. Dobra, laleczka Chucky, dawaj, wychodzimy stąd. Czekaj, ja ci zbuduję może schody. Bęk i bęk, okej.
Bang, bang. Czekaj, bang, bang. Dobra, i tu, powinieneś dać radę wyjść chyba stąd. Okej, no idziesz, no niech ci będzie. Gdzie jest słoneczko? W tamtym miejscu. Pa! Słońce jest teraz na tym miejscu, gdzie jest ten blok chyba, czy coś. Dziwna sprawa. Dobra, idziemy teraz i zobaczymy. Laleczka Chucky, weź. O, co ty tak zasuwasz? O, dobra, chciałem powiedzieć, żebyś może prowadziła. Szła pierwsza, bo to wszystkie twoje. To jest robota. Okej, co to za krata? Co to jest? Widzowie? Co? Jejku, co to za psisko? Proszę tam czajnik wyłączyć! A ja idę, widzowie, zobaczyć. Co? Patrzcie na to! Czy to jest jakiś wilk, czy co? A to nie wygląda na przyjazne stworzenie. Nie, nie, laleczka Chucky, idź mi z tym. Jejku, widzowie, jak wiecie, co to jest za psisko jakieś czy coś, to dajcie znać w komentarzu, jak ono się nazywa. O jo. Dobra, no co tu masz jeszcze? Czekaj, zobaczę sobie. Kolejny psiak! O ja, temu to wystaje ten głowa. Nie będę podchodził, bo mnie uźre jeszcze. Po co? Co mi dajesz? Co, czekaj, co to jest? Okej. No nie, no co ty? A, chcesz, żebym sobie go nazwał? Znacznik? Nie ma szans, nie będę. Bierz to ode mnie. Nie, nie ma opcji. Wiedziałem, widzowie, znaczy byłem pewny, że coś tutaj musiało pojawić się, bo inaczej nie byłoby tych dźwięków takich, które słyszałem wcześniej zdecydowanie. No co, laleczka Chucky, no? Idźżeż dalej, bo nie wiem w ogóle, co tu się spodziewać jeszcze. Patrzcie na to, ale ona dziwnie tutaj chodzi. Okej, dobra, sprawdzamy sobie. Ej, idź z tym ogniem w ogóle, no, denerwuje mnie. Co chce? Ojejku, kolejny znowu. Patrzcie na to, widzowie. Co jest grane? Kolejne psisko, takie On ma jakieś jakby siodło, czy jakąś twarz na brzuchu? Zwróćcie sobie... O! Dobra, zwróćcie sobie na to uwagę. Nie, nie patrzcie na mnie. Ten dźwięk jest naprawdę przerażający i te pajęczyny to mogłabyś porozwalać w końcu, albo ja to porobię. I ten ogień ugasić, to no dajże spokój, tylko tu się fajczy i fajczy na okrągło. Idąc dalej, to boję się, że jeszcze coś innego tu będzie. Nie mam pojęcia. Czy to wszystko jest sprawka laleczki Chucky już milion procent, bo chodzi sobie obok tych psiaków i się cieszy. Znaczy to nie są takie psiaki, to bardziej jakieś wilki, nie wiem, hipopotany chyba normalnie. Nie, hipopotany nie, żartowałem sobie oczywiście, widzowie. Czekaj, czekaj, czekaj. Dokąd ty mnie prowadzisz? I co tam znowu robi jakaś krata? Co jest grane? Ty tam kogoś masz, czy o co chodzi? Nie, laleczka Chucky. Ja już normalnie nie mam zamiaru tam iść. Co? Co to jest? Widzowie, zobaczcie na to. Tam stoi jakiś gościu. Jak się patrzy na niego. O, zbliżył się. O ja, czekaj, szybko do wody wejdę w ogóle, żeby sobie ugasić, bo mi zbroja pewnie zniszczy. A nie, zbroja tak jakoś mało mi się niszczy. Ale czekajcie. Bedrocka postawimy, okej. Laleczka Chucky, kto to? Czy to jest twój tata? Czy co? Co on trzyma w rączku? Widzowie, znacie tego kogoś? Patrzcie na to. Co on trzyma w ręce? Krzyczy!
Krzyczy coś. Słuchajcie to, uwaga. Podejdę bliżej. Ej, Aga? Co ty jesteś, Agata? Aga czy co? Nie rozumiem. Nie rozumiem. O! Ej, Aga! To jakby gadał coś do niej. Aga. Czy to laleczka Chucky to Aga, czy o co chodzi? Ja nie rozumiem. Patrzę się na nią, pa. Jakie ma oczy. Jakąś siekierę trzyma. Rozgląda się. Co to jest jakiś drwal? Chce wszystkich drzew się pozbyć. Co? Nie, nie, idę stąd w ogóle. Co to jest za typ? Ja nie wierzę. Widzowie, jak znacie tego kogoś, tego postać, czy cokolwiek, nie wiem już nawet, to dajcie znać w komentarzu, ja przypnę wam serduszko. Laleczka Chucky, co to jest w ogóle? Kogo ty tu sprowadziłaś? Ja już się w ogóle boję iść tam z tyłu, bo tam wcześniej była jej rodzina jeszcze. Czy to jest jej, nie wiem, czy to jest jej wujek, kto? Nie mam pojęcia. No co, idę za tobą, no. Ale o co ci chodzi teraz, laleczka Chucky? Co tu masz znowu? Skrzynkę? No dobra, no i co? Czekaj, o co ci chodzi? Nie rozumiem. Co? Co to? Jejku! Co to jest? Czekaj, czekaj. Czy to są... Czekaj, ja się podbuduję od góry, bo boję się tego dotykać. Ej, to są widły? Czy jakieś sztućce? Widelec do jedzenia? Czekaj, zabierzmy sobie to. Ojejku, Pitfro, nie rozumiem. Patrzcie na to, widzowie, co ona mi dała. Ja, co się chowasz? Nie chowaj się. No, rozwalam tą ziemię już. Odłożę ci to coś do tego, do piecyka, niech se będzie w piecyku. Chyba że nie chcesz, to nie wiem, twoja decyzja. No dobra, co chcesz dalej, laleczka? Ej, co to jest za przejście? Co chcesz? Nie, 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 nie idę tam za tobą. Nie ma szans, żebym tam szedł za tobą. Nie, na pewno nie. Ja już wolę sobie... Czekaj, weszła tam, nie mam pojęcia, o co jej chodzi. Co jeszcze ma może ciekawego w tej skrzyneczce? A, same wędki, dobra, to lipa. Tu ma coś takiego. Może jeszcze coś tu będzie. Tu się pali wszystko. A zobaczymy jeszcze tam za tego gościa. A, patrzcie. Zamknięty w tych kratach. Co? Co jest? Co się dzieje? Halo? Dlaczego słoneczko zaszło tak szybko? Laleczka Chucky! Co jest? Laleczka Chucky! Nie rób takich Co ty odwalasz w ogóle? Słońce schodzi w dół. Nie, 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 czekajcie. Laleczka Chucky, halo! To ja, co ty tam robisz? Czekaj, co jest? Widzowie, słońce w ekspresowym tempie zaszło na dół. Deszcz? Laleczka Chucky weszła tam sobie dalej do środka i nie wychodzi coś długo. Nie wiem, może wejdę, zjem złote jabłko z mieczykiem. Co ona kombinuje? Nie rozumiem. Tego.
Co to jest w ogóle? Nie, bo... Nie, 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 nie. Co to? Laleczka Chucky, to ty? Halo? Widzowie, patrzcie na to! Kto to jest? Czy laleczka Chucky zmieniła się, czy o co chodzi? Nie, nie, zostaw mnie! Ja przyspieszyłem! Jejku, wpadłem do wody! Spierdzielam stąd! O, jejku! Patrzcie, jak ona wygląda! Laleczka Chucky, co się z tobą stało? Jeszcze zombiak tu idzie. Wraca z powrotem! Nie stoi sobie, krąży wokół tej bazy. Ja stąd uciekam raz na zawsze. Co za porąbany dzień jakiś dzisiaj. Na początku odgłosy. Później zauważyłem, że laleczka Chucky zaczęła bawić się, niszcząc mój świat, podpalając drzewa, wysadzając TNT wokół mojej bazy. Później jakieś te psy takie, czy albo straszne stworzenia, a później ten gościu zamknięty w klatce, a na samym końcu widły podpalone, jakieś przejście nowe w domku laleczki Chucky i ona wchodzi, nie wychodzi, znaczy wchodzi tam, później nie wychodzi przez dłuższy czas. Ała! Jejku! Ale się wystraszyłem! Won stąd, pająku, ty! Co ty mi... Nienawidzę cię! Ojejku, ale się wystraszyłem. Widzowie, idę się schować stąd raz na zawsze. Co? Creeper! Nie wytrzymam. Ten dzień jest jakiś powalony, naprawdę. Nie wiem, dokąd iść w ogóle teraz już. Czekajcie, żeby tu... Jejku, kolejny! Co tu się dzieje? No dajcie spokój. Won stąd, gościu! Nie wytrzymuję już tego wszystkiego. Tu jest ciemno. A, przez tą dziurę. Czekajcie, zasłonimy może, tylko czym? Bedrockiem od razu, nie będzie zaraz żadnego przedostawania się stworów. Widzowie, to będzie na tyle w tym filmie. Nie wiem, co ty myślisz. Dajcie znać w komentarzu, co ja powinienem zrobić. I są ogromne problemy chyba teraz. Co będzie dalej? Nie wiem. Subskrybujcie kanał, żeby to zobaczyć. Wbijajcie na drugi kanał, na Instagrama. Wszystko znajdziecie w opisie. Trzymajcie się. Na razie.